Hejka, hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj mamy aktualizację z 11 sierpnia i tak mamy dużo do czytania, więc pomału lecimy. A ja czytam Magiczne Smocze Konie. Witaj, w tym tygodniu dołączają do nas dwa magiczne konie, a także udostępniamy zmodernizowaną halę jeździecką, do której mam zamiar się wybrać właśnie z tymi nowymi końmi, ale pewnie tylko na przebitki. Dawno, dawno temu pewna pechowa stajenna opuściła swój dom i stajennię w poszukiwaniu szczęścia. Po drodze miała rozmaite problemy, ale w końcu udało jej się dotrzeć do samego serca Jorviku, miejsca znajdującego się z legendarnym popieliskiem do krateru Furii Garnoka. Młoda bohaterka znalazła dwa niesamowite duże klejnoty. Rozmyślając o tym bogactwie, ruszyła w kierunku swoich stron rodzinnych, by podarować ten skarb królowej. Jednak jeszcze przed audiencją klejnoty popękały, a oczom stajennej ukazały się dwa pokryte łuskami smoki. W mgnieniu oka stworzenia przemieniły się w majestatyczne rumaki. Wezwana do królowej dziewczyna nie miała już żadnego podarku, a jedynie nieprawdopodobną opowieść i dwa na pozór zwyczajne konie. Poznaj magiczne konie Faramawr i Aldrach. Przepraszam za mój głos, nie wiem co się dzieje. Faramawr Zielona to usposobienie pomyślności i życia rozkwitającego po katastrofie niczym żyzna gleba i nowe wyspy powstające po wybuchu wulkanu. Konie te są symbolami cennych minerałów i klejnotów zrodzonych z ognia. To dumny wierzchowiec, którego okiełznanie wymaga ciężkiej pracy i cierpliwości. Jednakże jeśli staniesz na wysokości zadania, zdobędziesz niezawodnego i oddanego przyjaciela. Aldrach Czerwona to usposobienie niszczycielskiej siły natury przejawiającej się na przykład w wybuchach wulkanów. Widok karmazynowych łusek Aldrach to ostrzeżenie przed nadciągającą katastrofą. Pamiętaj jednak, że ukończenie próby ognia uczyni cię silniejszą. Aldrach jest płomienna i trudna do okiełznania, niczym wulkan, lecz jeździec, który nad nią zapanuje, otrzyma towarzysza na całe życie i znajdziesz w sobie nową siłę. Faramawr i Aldrach znajdujesz u Garego nie umiem nigdy tego czytać, Goldtootha w jego obozie w Moorland, niedaleko stodoły starego Jaspera. I tu mamy właśnie w zwyczajnej postaci, upodabniają się do koni fryzyjskich. No śliczne. A gdy mają swoje magiczne umaszczenie, wyrastają im łuski. Once upon a dragon. Te dzielne konie kosztują po 950 star coinsów, ale czekaj, bo to jeszcze nie wszystko. Faramawr i Aldrach znają też specjalny krok piruet w galopie. Gdy twój koń stoi nieruchomo, naciśnij spację, by zobaczyć ten elegancki obrót. Pamiętaj jednak, że nie zmienisz stylu grzywy tych wierzchowców.
Zwierzaki wiwerny. Według jorwickich legend wielkim smokom z dawnych czasów towarzyszyły małe wiwerny, które informowały swoich kompanów o zagrożeniach i ofiarach. Happandi można często zobaczyć razem ze smoczym koniem Faramawr zieloną. Kolandi można często zobaczyć razem ze smoczym koniem Aldrach czerwoną. Happandi i Kolandi potrafią latać. Te stworzenia bardzo chciałyby poznać Jorvik u twojego boku. Dlatego dołączą do ciebie jako latające zwierzaki za cenę 400 starcoinsów każdy. Jeśli chcesz, by te zwierzaki latały obok ciebie, umieść je w torbie na siodło swojego konia i naciśnij P. Faramawr i Aldrach są dostępne razem ze swoimi zwierzakami. Ojejku, już dojechałam. No to będziemy czekać najwyżej. Przez 3 tygodnie nasi przyjaciele opuszczą Jorvik podczas środowej aktualizacji, którą udostępnimy 1 września. I właśnie tu mam jeszcze o tej modernizacji hali jeździeckiej. Czas na ważne ogłoszenie. Hala jeździecka została poddana modernizacji i nareszcie jest gotowa. Nowy wygląd to także mnóstwo usprawnień. Konfiguracja rekwizytów. Wybierz różne zestawy rekwizytów za pomocą ich tablicy. Przebieralnia, już nie musisz jechać aż do swojej stajni. O super! Kawiarnia po długim treningu może dać swojemu koniowi jakiś smakołyk. Taniec na butach. Okaż swoje wsparcie w doskonałym stylu. Może tu gdzieś staniemy jakoś. Więcej ustawień kamery, by twój trening był idealny. Stylistka, zmieniaj styl grzywy swojego konia na pokazy. Zmieniaj muzykę w zależności od swojego nastroju za pomocą odtwarzania w kawiarni. Specjalnie oznaczenia wciąż będą Ci pomagać w treningach i umieszczaniu różnych rzeczy. Biegnij, bo nie ma na co czekać. Do hali jeździeckiej, by zobaczyć wszystkie nowości. Po tych ulepszeniach nie ma rzeczy niemożliwych. Zbierz członków swojego klubu lub znajomych, albo poćwicz samodzielnie. Możliwości jest bez liku. Wielka modernizacja. Filmik tygodnia. I w następnym tygodniu Guillermo Gadea powraca z kolejnym wyścigiem dla koni Jorviku. Życzymy wspaniałego tygodnia, całego zespołu StarStable. Ok, czyli mamy to, ale jeszcze właśnie chciałam poczytać wam o tych stworkach. Ja już je mam, wykupiłam. Zbankrutuję, trudno. <laughs> Czyli mamy nowy pakiet smoczych zwierzaków oraz starcoinsów. 11 września. Już myślała wrzesień, tak. 11 sierpnia 2021. Witaj, ludzie mówią, że nowe smocze konie Faramawr i Aldrach są próżne. Najwyraźniej to właśnie dlatego ukrywają swoje połyskujące metaliczne łuski i błyszczące oczy, by wyglądać jak fryzy, uważne za najbardziej królewską z ras.
Swą prawdziwą postać ukazują jedynie stworzeniom godnym ich oszałamiającego piękna. Trudno się z nimi w tej kwestii kłócić, ich nieziemski wygląd jest po prostu fascynujący. Ich przyjaciółki są na szczęście odrobinę mniej powściągliwe. Kolandi i Happandi to małe wiwerny, które towarzyszą smoczym koniom i trzymają je z dala od niebezpieczeństw. Legenda głosi, że Happandi przynosi szczęście, zwłaszcza jeśli szukasz błyskotek, a Kolandi pomoże ci wpaść w kłopoty. Ale takie dobre. Teraz możesz przemierzać Jorvik z tymi dwoma fantastycznymi zwierzakami. Gdy kupisz 2000 Starcoinsów lub 5000 Starcoinsów, otrzymasz te wspaniałe zwierzaki. I z tego co pamiętam, 2000 Starcoinsów kosztuje 55 zł, czyli to co ja wykupiłam, a 89 zł kosztuje 5000 Starcoinsów. I lecimy w końcu z tymi końmi. A w sumie może najpierw pokażę wam tak te właśnie pandy, pandareje. No, fajnie to wygląda, jak taki mały latający smoczek zielony. Tak, i mały latający czerwono-niebieski smoczek. Okej, to wydaje mi się, że z tym zielonym zostaniemy. A to jest moja pandarej. I właśnie tu sobie wszystkie są. W sumie ja chyba nie mam jak ich wykupić właśnie, bo już je posiadam. I teraz mamy te piękne konie. I oj, oj. Bardzo mi się podobają. Tak, ja w ogóle konie fryzyjskie bardzo lubię. I naprawdę mi się strasznie podobają. W ogóle jaką mają wytrzymałość i zwinność, aż 3 po 3. 950 starcoinsów, więc kupuję oba. Ten jest taki zielony z takim, no nie żółtym, takim bardziej w krem może, wpadające, coś takiego. A jego umaszczenie jest takie brązowe, z takim ciemniejszym pyskiem. Bardzo mi się podoba. Ludu, ludu, przesuń się. <laughs> I tu mamy tego pięknisia, również jest piękny. Ten jest znowu czerwono taki właśnie, no to jest taki pomarańcz, no właśnie to jest taki cielisty pomarańcz, no coś takiego. Nie umiem tego koloru określić. Z niebieskim. Bardzo ładnie, bardzo ładny. No bardzo. O, i w umaszczeniu też jest śliczny. Znaczy w umaszczeniu, w wersji niemagicznej, może w ten sposób powiem. Nie, no śliczne są, więc widzimy się po prostu jak wybiorę już im imiona. Okej, kochani, i mam taką nazwę dla tego ślicznego zielonego tutaj. Będzie to Emerald Dragon. Wydaje mi się, że będę właśnie dawać wszędzie ten dragon.
Bo no tak, ja lubię tak jakoś te konie nazywać, żeby było kojarzone to z właśnie może z wyglądem i rasą. Więc klikamy OK. Gratulujemy nowego konia i teraz lecimy z drugim koniem. Ok, kochani, i wydaje mi się, że tego właśnie konia nazwę Ruby Dragon, bo Ruby to oczywiście Rubin. I klikamy OK. Teraz ja Wam zrobię przebitki i widzimy się na samym końcu. Ok, kochani, jesteśmy już po przebitkach tych właśnie koni. Tutaj mamy tego Ruby Dragona, czyli tego czerwonego. I tak, co myślę o koniach? Są piękne, naprawdę bardzo mi się podobają te konie, zarówno w tej magicznej postaci, jak i w tej normalnej. Tu w ogóle też właśnie mamy cały pogląd na stajnię. Nie, to nie jest stajnia, to jest centrum jeździeckie. I z jednej strony bardzo mi się środek podoba. Środek mi się bardzo podoba, jest bardzo ładny, jednakże zamiast tego białego ja bym tu dała drewno, tak jak było wcześniej. I ta budowa, i to by było super. A tak z tym białym to wygląda tak, jakby to nie powinno tu być. Ale to nie zmienia faktu, że w środku jest naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Więc tak, ja mam nadzieję, że aktualizacja Wam się podoba. Chociaż, no w sumie mówię, tylko to mi się nie podoba tu, to białe. Tu powinno być drewno.
Piszcie mi w komentarzach, co wy myślicie o tej aktualizacji. Ja mam nadzieję, że film wam się spodobał, że zobaczymy się w kolejnym. Trzymajcie się ciepło i pa!